Proszę, raz, raz. Czy to nie to lobby? Nie. <laughs> Nie. Po co ci witalsy? Dobra. Właśnie, o. Właśnie po to. Żeby claimować, że jestem na witalsach.
Ej, dobra, Kto zabił?
Bo kogoś wskrzesiło.
Kogoś wskrzesiło, kogoś wskrzesiło.
Ej, dobra, ej, chcę coś powiedzieć. Mnie skrzesiło, Mandzio chciał mnie zabić i mnie zabił, ale sorry, memory, nie ma tak łatwo. Dziękuję i teraz idę na dół.
Kurde, tak
Uważaj, bo Mandzio teraz będzie na ciebie dar mordy, że się na niego rzucasz.
Patrzył.
Nie, nie będę dać mordy, powiedziałem przed lobby, żeby go zabić, jak będzie stać na tym, no to teraz chce mnie wyrzucić, nic dziwnego.
Ale czekajcie, nie głosujcie.
Jak nie Zrozumiem, ale chłop chce mnie po prostu wyjechać i Zolą naprawia.
Ej, a ciało na AB?
ale sekunda.
Mandzio za bardzo się śmieje.
Dobra, Czekajcie, zaraz będzie nawcia, a Mandzio...
Jest na świat. Widziałem, że kogoś wskrzesiło, dlatego od razu pobiegłem naprawić.
Poczekajcie, Mandzio...
Słucham.
To nie ty umarłeś?
Nie, ja żyję.
Nie,
Według tajemniczego, tajemniczy umarł i go Mandzio zabił.
No
Nie, ja od razu na sam dół po mapy pobiegłem. Zrobiłem kilka kółeczek na początku, zostałem przetransportowany do dropshipa i z dropshipa znowu pobiegłem na dół.
Szkoda, że to nie ty umarłeś, bo siedziałem na Witalsach.
No dobra.
Siedziałem na Witalsach i faktycznie ktoś padł i się wskrzesił.
Kto jest łachudrą?
Ty.
Ja nie jestem.
Powiem tak, ja jeszcze też mam cenną informację.
Mandzio.
Nie,
Ja też mam cenną informację,
Czemu jest dwóch juniorów w lobby? O co chodzi?
Jak to dwóch juniorów?
Jak dwóch juniorów? Co ty gadasz?
Dwóch samurajów.
Dobra, ja jeszcze zanim przegłosujemy, to ja chcę tylko powiedzieć, że Graf jest złym człowiekiem, no.
Majny jest
Dobrze, miejmy to na uwadze, miejmy to na uwadze.
Jestem rolą, która... Powiem, dobra, może w taki sposób to ujmę.
Bardzo mnie boli głowa, Widzowie, idę po tabletkę.
Jakbym miał refleks zajebany, to bym coś fajnego zrobił przy tej rakietce, ale nie miałem.
Junior, Glu i Kucu, prosiłbym o słuszną decyzję.
Gdybyś miał fajny refleks, to bym zajebał jeszcze jedną osobę.
Tajemniczy.
Nie, domyślcie się, błagam.
Ja wiem, że ty się obraziłeś za to, że powiedziałem, żeby ciebie zabić od razu jako pierwszego, skoro solo to naprawiać, ale to niemiłe. Byłeś na kanale.
Zabiłeś Zabiłeś mnie.
Nie udawaj.
Nie, tak,
By the way, Glu, powiedziałeś to?
Nie.
Nie, no i gadajcie, że każdy...
Czekajcie, czy to Glu powiedział, że jestem niedobry?
No tak.
Glu, jakby, nie ostrzelaj, nie, proszę, nie strzelajcie do Glu, jak powiesz, że jesteś przykładowo serem, to cię ktoś może zastrzelić za to na głosowanie.
Cebulaczek, ziemniaczek za twojego prima.
Nie, ale nie jestem, ale ogólnie jestem złym człowiekiem, a nawet jeżeli
Ja jestem złym człowiekiem, jestem neutralnym człowiekiem.
Jak powiesz przykładowo, że jesteś serem.
Nie podoba mi się jedno, że zdarza się w tym lobby, że kiedy zaczyna się gra, to się mutujemy. Ja staram się traktować to jako świętość i rzadko łamaliśmy tę zasadę. A tu się regularnie powtarza. Nie wiem czemu, może jestem autystyczny, już o tym mówiłem. To jakoś takie rzeczy mnie nie wiem. Tylko to mi się nie podoba, nie? To jest jedyna rzecz, tak? To wszystko spoko. Czy jest emotka to nie to lobby, czy o co chodzi? Że tak spamujecie tym? Co?
Czekaj, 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 czekaj. Graf już leżał.
Tak.
Albo zabił go Bruce, albo zabił go...
Gdzie zgłosiłeś ciało?
Czy ktoś...
Ja byłem tam przy rakietce, jak coś.
Ja do sklepu idę.
AB, gdzie jest ciało?
Ciało jest w przejściu tym jaśniejszym niebieskim, tam pod laboratorium napis. Te przejście tam
Dziękuję, Rafinurek za suba.
Bloody AB?
Nie, nie, nie. No jak Bloody AB?
No bo ja jestem w labie, i wchodziłem do dekontaminacji i wy przyszliście tam do mnie, a potem się tak nagle cofnęliście i zgłosiliście to ciało.
Nie, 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 bo Graf był tam z nami. I dlatego ja tak się cofnąłem i widzę, kurde, ciało Grafa, cofa czas jeszcze i podbiegłem i zgłosiłem.
Gościu, ja próbowałem cofnąć czas, żeby wskrzesić ciała, a ty mnie oskarżasz o ten
Nie oskarżaj Bladiego, który jest z clearem. No. Uspokój się.
Ja na pewno czyszczę AB'ego i na pewno czyszczę też Bladiego.
No to ty tam, Bruce, nie widziałeś nikogo, kto mógłby zabić tego?
kogo możesz Glu.
Znaczy, u mnie już chyba wiadomo, kim jestem ogólnie, ale
nie mów,
że nie był.
Dziękuję Babiczek za suba.
Investigatorem, ale powiedz, kto jest czysty.
Dobra.
Ale mi się wydaje, że nieczysty jest Junior jeszcze.
No.
Byłem się dzisiaj.
No, ale coś tam przyśmierdziało mi, jak biegaliśmy przy Weaponsach i komunikacji.
No, przepraszam, jestem serem.
Biegaliśmy.
Ty jesteś serem, Junior?
Junior.
Trochę śmierdzi.
No, troszkę, tak.
Dobra, ogólnie powiem wam tak.
Camembertem.
Powiem wam tak, nie wiem, czy i tak bym tego nie skipnął, bo de facto Graf był oskarżony o bycie złym człowiekiem, więc jakby nie patrzeć, może Szeryf może odwalił dobrą robotę po prostu.
Niby tak.
Natomiast nie ma chyba co przedłużać.
On claimował amnezjaka,
Ale czekaj, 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 bo coś mi się nie zgadza.
Claimował.
Bloody, mówisz, że jesteś Time Lordem, nawet jeśli nim nie jesteś, to mówisz, że chciałeś skrzesić ciało kogoś, kogo mówisz, że teraz jest zły.
Bo ja nie widziałem, że to jest Graf. Nie widziałem, że to jest Graf.
No, po prostu
tylko pół ciała.
No.
Czego nie rozumiesz?
Jakby, po prostu pewnie podświetlił mu się report i po prostu cofnął, no.
Nie widziałem ciała.
Ale też powiedział, że osoba, która bada, no też widzi neutrale, więc to, że ktoś jest zły, to też nie jest wystarczające alibi, że wywaliliśmy naprawdę, naprawdę złego.
No tak, tak, mówię, Zły,
Może używajmy słowa nie jest dobry, bo to rani uczucia.
No dobra, nie jesteś dobry.
Dobra, Gdzie skończyłeś Glu?
Dobry, no.
Gdzie skończyłeś Glu?
O właśnie, tak.
O.
Glu?
Glu jest w 100% czysty, bo
tak?
No tak, no ja jestem czysty jak łza.
jestem Sirem,
Ty jesteś jesterem co najwyżej, więc...
Dobra, gdzie skończyłeś? Glu.
Gdzie ja skończyłem? Ja skończyłem pod komunikacją, szedłem w stronę admina w Weaponsach i mijałem się właśnie z Juniorem, nie?
Yep.
Okej.
No i wtedy mu trochę moje nóżki zaśmierdziały.
A, rozumiem. Dobra, skipnijmy to,
No skip, ale tutaj coś mi śmierdzi w takiej trójce AB, Bloody Junior.
Dobra, Weź tam, Mangetsu,
Jak ci śmierdzi, to się nie odzywaj.
Właśnie, jesteś jesterem, to się nie odzywaj.
To rzadka i nosek ci śmierdzi.
Bo śmierdzi.
W ogóle nie wiem, czy widzicie, ale Bruce się jakoś zachowuje jak nie Bruce w tym lobby. Mało atencji dostaje. Chyba że jest co chwilę impostorem. Mało mówi, nie robi jakichś giga głupich akcji, chyba że jest impostorem. Udaje mądrego. Okej. Udaje mądrego, no możliwy. Jezus, nie wierzę, że robię dopiero teraz taski początkowe. To brzmi, jakby słabe alibi bym miał. Ale no... Jak ktoś teraz zobaczy wybiegającego z dropshipa, to mógłby pomyśleć, że dziwne akcje robię.
Gdzie ciało?
Bloody, Bloody.
No, on się po prostu dopasował do lobby.
Jest, uwaga, co się wydarzyło? Uwaga, bo to jest bardzo ciekawe, co się wydarzyło. To jest bardzo ciekawe, co się wydarzyło. Był z nami Junior. I Junior zamienił się nagle na ciało z Gorzyka, więc podejrzewam, że zostało to transportowane. Natomiast Junior teraz jest martwy, więc generalnie ktoś, bardzo możliwe, że po teleportacji musiał odwalić Juniora, tak w dużym skrócie.
Ja przed chwilą się z nimi mijałem w komunikacji. I teraz
no, i tam jest ciało właśnie.
No, z Juniorem i z Gorzykiem.
Ja tylko powiem mój ostatnie co widziałem. Ostatnie co widziałem.
Zamieniony.
Wychodzę z budynku admina, widzę Bladiego, który jak mnie zobaczył, cofnął się i zgłosił ciało.
Dobra, ogólnie wydaje mi się, że Mangetsu nawet nie musi być jesterem, chyba ma egzę na mnie, tak mi się wydaje, bo strasznie za wszelką Próbuje mnie wygłosować.
A mi się wydaje... A mi się wydaje, że to jest selfik i nie mam...
Jeszcze byłeś w poprzedniej rundzie.
Dwie osoby nie mogą być na tobie
To samo się stało, też cofnąłeś się i zgłosiłeś grafa.
Nie.
Wydaje mi się, że to Bloody w tym momencie nie zabił, bo ja byłem z nim w tym O2.
Ja mówię jak było. Ciało, no zobacz, są dwa kile. I teraz tak, ciało z Junior, w sensie nie ciało, ale Junior zamienia się miejscami z Gorzykiem. Gorzyk jest jakby martwy. I Junior po chwili też umiera, więc ktoś musiał odwalić Juniora też.
No okej, no to co jeśli powiem, że AB, Bloody to...
Trzymają się razem.
Razem i padły... Dobra.
Dwa, dokładnie w tym samym czasie padły, zgadza się.
Uwaga, jestem Mystikiem, pad double kill.
No to padł double kill, a jedno ciało tam było.
Dokładnie. I tak samo poprzednio się trzymali razem za rączki.
Nie, nie trzymaliśmy się razem za rączki. Spotkałem Bladiego w laboratorium.
Glu jest czysty, bo sprawdziłem go jako Sir. I proszę zagłosować na Bladiego.
Jest pierdolony morfling.
Tak. Generalnie, jeśli chodzi, ciało je było faktycznie bardzo krótkie.
Czemu na Bladiego?
Nawet nie byłem blisko.
W ogóle czy XN zginął, bo co, sklejmował rolę?
Tak, Mystika sklejmował.
Generalnie ciało faktycznie było świeże,
Ale nie wiem, strasznie szybko
I Mandzio był serio zły.
Ponieważ Junior, to fakt, że został szybko zestrzelony. Junior faktycznie zginął praktycznie od razu. I tak, prosiłbym o niewygłosowanie, bo na serio generalnie nie jesteśmy Exe, ewentualnie jest rąbanym jesterem i z jakiegoś powodu cały czas próbuje mnie wygłosować.
Dobra, idę zobaczyć ten play.
Jest bardzo niemiło, bo Next, nie wiem, Nagetsu lubi się sobie wybierać sobie ofiary, tak jak No.
Ja jakoś wierzę tobie, Bloody. Wierzę.
Next, nie wiem, Nagetsu lubi się sobie wybierać.
Ja jakoś wierzę tobie, Bloody. Wierzę tobie.
Czas chatting na Bruce'ie.
Generalnie ja bym to skipnął i po prostu grał dalej.
Bruce Medic.
Okej, w porządku. Jeśli tak się stanie, to tak będzie Bloody, ale ja Byłeś podejrzany dla mnie w poprzedniej rundzie.
Ale dziwne.
Nagetsu po prostu lubi dlaczego Next się zdenerwował? Bo Nagetsu lubi wybierać ofiary.
Dobra, to już
Czekaj.
Ja zagłosowałem.
Katon został zestrzelony, tylko Kucu mógł w niego strzelić. No chyba, że Katon sam strzelił.
Ej, w ogóle ta koszulka Bruce'a z Twitcha wygląda trochę jak moja Everlasta.
Albo
Z tą różnicą, że moja Everlasta jest giga cool.
Tak, bo tylko Kucu nie zagłosował.
Bo tylko Kucu nie zagłosował. Osoba, która zagłosuje, może... która zagłosuje, nie może strzelać.
O lol, Bruce ma współpracę. Bruce ma współpracę. I nie chodzi o Enebę, bo Eneba jest moja.
W takim razie, gdzie on kurwa polas?
Halo?
Zniknął mi.
No i po co zgłaszasz to?
No bo czuję, że tutaj nie zostało odpowiednio wszystko zadeklamowane.
No, czemu tak bardzo starasz się wyrzucić Bladiego?
No bo jest Jesterem albo Egzem, a na
No tak, no na pewno, no dobra, No, to właśnie pokazuje, to tym bardziej, że jesteś egzem.
Ma egzę?
Dobra, ja mam pytanie.
Nie ma. Lol.
Glu, uważasz, że kto jest czysty z tego lobby? Twoim zdaniem.
Z tego lobby, moim zdaniem, Bruce jest według mnie czysty.
Dzięki, Glu.
Czysty, ja jestem czysty, ty jesteś czysty.
Dobra, Glu zginie.
Kucu, AB, Wafel, tajemniczy Bloody.
Przegraliśmy, ja zjadłem. Zwołtowałem double killa.
Poszedł double kill ostatnio. Poszedł ostatnio double kill.
Dobra, ja bym się bardziej skupił na tym, że Kucu został jedna
Zgrzewka kolki przy łóżku.
No
właśnie. Znaczy, on nie claimował, on musiał zgadnąć.
Dobra, widzowie, chwilę mam do was pytanie.
Bloody, pamiętaj,
Nie wiem.
No właśnie.
Jaką claim?
Słuchajcie, bardzo boli mnie głowa. Jest to możliwe, że jest to spowodowane brakiem snu? Jest to nienaturalny ból głowy. Przestałem już tak dużo jeść magnezu, bo miałem wysypkę. I bardzo dużo wody wypiłem, mimo wszystko, wiecie? Mega mi boli głowa.
znaczy Nie pracować, a zarabiać.
Bo to nie to lobby.
A, dlatego mnie boli głowa, okej.
Zero info dla mnie.
Zobaczyć.
No i Kucu podejrzany, gluczysty.
Nie, ten.
No mogę zaryzykować i w niego jebnąć.
A nie, czekaj.
Tu na środku mnie boli.
Jolo.
Dziwnie, dziwnie.
Chyba zagłosował na początku, jest Katon, że 11 zostało.
I dla tych, co piszą, że mam zbyt jasne monitory, ja korzystam, widzowie, z światła nocnego 24/7, mam te żółte promienie, nie?
Ale Którego to jest głosowania?
Rzecz, poszedł. Mogę AB powiedzieć?
No mów.
Dobra, mam nadzieję, że w nexcie wreszcie będę impostorem albo jakimś neutral killerem.
Double w różnych miejscach,
Prawdopodobnie, no jak to, jak nie lowersi, to wtedy
Promieniuje od tego lobby, bo to nie to lobby.
Kto tutaj dwójkami się trzyma? Tylko wy.
Widzę, że mamy nowy mem na kanale.
Generalnie zobaczcie, co Nagetsu robi. Ma takie egze, że tutaj Kucu jest praktycznie oczywistym strzelcem i teraz cały czas próbuje nakierować głosy na mnie.
Ale nie.
Dobra, nie,
Czy ktoś wyjaśni mi z tym, o co chodzi, że to nie to lobby? Ma ktoś shota, to mogę pokazać.
Skipa i tyle.
W porządku, skipujemy, w porządku, skipujemy.
Co?
Dobra.
No ale nie żyje, no ale nie żyje!
No właśnie.
Przecież.
No i co, że nie żyje?
Mówię tam teraz.
Dobra, strzelam w niego.
Poznać W koszulce
Jest wciąż Bloody szansa, że się mylę, ale dlatego zeskipowałem.
Tylko nie wiem, czy on może mnie szybciej zabić, czy ja jego.
Mogę tepnąć. Nie ma tego shota, jak Nawcia mówi, to ci nie wytłumaczę, widzu. Brus ma dobrą czutkę, żeby strzelić w kuca. Tylko że dziwi mnie to, że on... <gasps> Nie wiem, może ja jestem uprzedzony, ale bardzo często mi się wydaje, że kiedy Brus gra dobrze,
Ty.
to czyta czat.
Był kurwa zły. Dobra, to ostatni kurwa, nie wiem kto. Ja mam to zgłosić ciało?
Weź sobie spraw okulary zerówki z filtrem światła niebieskiego.
Po co on to zgłosił?
Spędzam po 10 h przy kompie dziennie i miałem tak samo.
Ale nie, właśnie po co to zgłosił?
Siema, siema.
Jak już cooldown mu zszedł.
Zniknął tak szybko jak
Nie, ja Co za debil.
Dobra, no to nie zabił Mangetsu, nie zabił Blady, nie zabiłem ja.
Nie zabił Glue, nie zabiłem ja, nie zabił
Blue.
Nie wiem, co mam teraz powiedzieć w sumie.
No, Zostaje tylko Brus, który zgłosił.
No, Trochę Brus, no jest tak jest.
Co za debil.
No.
Mogę... Chciałem tylko powiedzieć kilka słów.
Tak, sklejmuj szeryfa i odpierdolam cię.
No,
Co za debil.
Bardzo przyczyniłem się dla naszej społeczności crewmate'owej w tej grze.
To może weterana. Weterana może claimować.
Nie chciałbym tutaj za dużo mówić.
No to... Nie no, w porządku.
Wiesz co, strzały już wszystkie poszły chyba i tak.
No dobra, no możesz powiedzieć, że jesteś szeryfem.
No, rozumiem.
Ja odjebałem Grafa i ja odjebałem Kucu.
No tak myślałem, no właśnie, że ty to
Ale powiem wam, głupio się gra tym szeryfem, bo jeśli ja kogoś zabiję i wklejmuję szeryfa, to jestem po prostu martwy, bo
A Brus, masz może tam taki napis? Masz taki napis na czerwono miner, czy nie?
Nie, jest.
Ej, ale ogólnie tak się zastanawiam, czy rzeczywiście Graf nie mógł być amnezjakiem, wtedy szeryf nie może zabić amnezjaka.
Chodzi o to, że mógł claimować weterana, chcąc zasugerować, że jest dobry A przy okazji nie pokazując prawdziwej roli, która jest podobna, prawda?
Dobra, AB czysty, Mangetsu czysty, Glu czysty.
Widziałem, że tam staliście.
A, dobra.
Tajemniczy nie wiem, Wafelek nie wiem i Bloody chyba czysty.
i to był czynnik, Głosowanie, bo faktycznie ostatnio tam byliście we dwójkę, więc to by miało sens z tym
Kumasz, AB. Nie mogę
Tak, rozumiem.
Jakbym miał teraz
Odwalam go na koniec rundy.
Przemówienie Brusa brzmiało jak mowa końcowa, nie?
A, tu jest limit na gesy.
No.
To się widział.
Ale... No,
Cenną informację mi dałeś. Dobra, mam shota na to nie to lobby. Tajemniczy mysi sprzęt! Tajemniczy mysi sprzęt! Kurwa, co ty wysyłasz?
Kipa, proszę!
Dobra, dobra.
Proszę, proszę.
Niechaj tak będzie.
Dziękuję.
Nie chcę głosować na ciebie.
Niech będzie, proszę.
Tylko jak nie ty, to kto w takim razie?
Jesteście kochani.
To kto?
Możecie za mną biegać. Biegajcie za mną, nie wiem, róbcie co chcecie.
Poświęcam wafelka, możesz go wziąć.
Ej, Brus ma brodę!
Aha.
Ja myślałem, że jest ujany. On ma brodę tutaj.
Poświęcam wafelka.
Zobaczcie, przyjrzyjcie się.
Nie wiem, co to mogłoby znaczyć, ale...
Brus ma brodę. Tylko tutaj kilka.
O, się wystraszyłem, to jest.
Ale reaktor wyjebanie podwójny.
Okay.
Jezus. Podobno niedługo Brus będzie mutację przechodził, jak ma pierwszy zarost. Was też to czeka.
Iść tam naprawić.
Osoby, które prawie nie mają. No ktoś ma włosy na klacie, ktoś ma na brodzie, a ktoś nie ma w ogóle. Przycisk w trakcie reaktora! Klasik to jest. Też bym tak zrobił.
A dobra, tajemniczy jest czysty na 600%, już mnie chyba dwa razy.
Brus, reaktor, kurwa! On troluje. On troluje, że poszedł rakietki robić.
Jeśli chodzi o ból głowy, to może kwestia złego monitora? Polecam matrycę WA.
Jezu, w ostatniej sekundzie.
O mój Boże.
Nagetsu, czemu nie trzymałeś reaktora?
Ej, dobra.
O co chodzi?
Dobra.
Co jest?
Wszystko.
No, dlatego, że jesteś jesterem.
Zagłosujcie na...
Ach, Dobra.
<laughs> Dobra.
Na razie...
Ja tylko... No.
Gadajmy sobie na razie spokojnie, nie walcie na start, zagłosujcie na.
dobra, To ja tylko dwie rzeczy chciałem powiedzieć. Pierwsza, AB, nieźle ci ten Bloody zamarynował. <laughs> Współczuję ci trochę.
Druga sprawa. Robiłem prawy reaktor, cały czas trzymałem guzik.
Nie trzymałeś, bo ja trzymałem z lewej i nie trzymałeś. Jesteś czerwony.
Nie trzymał. Generalnie
Blue, naprawdę mówisz? Naprawdę mówisz?
Tak.
Klejmujemy rolę, ja jestem Guardian Angelem twoim właśnie i ci dawałem tarczę.
Tak, jesteś czerwony.
I wiem, że jesteś Sirem na 100%.
A to jakie to jest, że ja stałem na lewym i cały czas klikałem łapkę i miałem waiting.
To czemu na Getsu nie klikałeś? To czemu chciałeś?
Aż pobiegłem w prawą stronę, bo myślałem, że tam są ciała.
Trzymałem.
No nie trzymałeś, bo ja
I wiecie co? Zobaczcie, co robi
Wafel,
tam pobiegłem sprawdzić, czy nie ma ciał, bo nikt tam nie klikał.
Mangetsu. Klejmuje, że jest Guardian Angelem i nie trzymał przycisku, czyli chciał, żeby Glue przegrał.
Dobra, patrzmy na czat Brusa.
Jeśli on was obtoczy, to współczuję.
I generalnie
Dobra, i dajcie mi dokończyć, Bloody. I w każdym razie puściłem już ten prawy reaktor, poszedłem lewy, bo nie wiem czemu.
Napraw to, co ty robisz, Ewo reaktor.
Tak, znaczy
<laughs>
Aha.
nie od początku, bo byłem jeszcze w labie, gdzie poszedł Bloody z Abim i Bruce jeszcze był w
Dobra.
generalnie Mangetsu pobiegł za Abim, no.
specimenie. I powiem tak, Bloody stamtąd wybiegał, Bloody wybiegał na prawy reaktor, minąłem się z nim pod dropshipem, idę i zgłaszałem ciało AB'ego wtedy.
To Glue fejkuje. Tylko trzeba wyłączyć tożsamość. Zobaczymy, czy nie czyta czatu w trakcie.
Mangetsu pobiegł za Abim.
Nie, to to.
No powiedzcie mi tylko, poczekaj, żebym sprecyzował. Dajcie chwilę.
Muszę tożsamość wyłączyć.
Dawałem susa od początku.
Ciszej! Wafel,
No.
Spoko, wybądź się.
Wafel, gdzie jesteś?
Wszystkich, ale na ciebie będę głosował na razie, no.
O.
Wafel, gdzie jesteś?
Ja znajduję się teraz.
To Glue fejkuje i ludzie podłapią na czacie i on wywotuje Glue.
Czemu?
Patrzyłem na kamery.
Tajemniczy, gdzie ty jesteś?
Widzieliście, że są włączone.
Właśnie jestem prawy reaktor.
Prawy?
Już szedłem klikać, no.
A Bruce, gdzie ty jesteś?
Ja zawiodłem jako crewmate, bo sobie pomyślałem, Zrobią to za mnie i
Nie piszcie hej, nie o to chodziło.
Ja tak.
sobie robiłem taski w komunikacji. No co mam powiedzieć?
Czyli tylko Glue?
Jeśli Bloody nie jest impostorem, to musiałby być głupkiem, tyle powiem.
Nie, ty jesteś debilem, ale jesteś...
Mangetsu i Glue na pewno są dobrzy. Bloody jest czysty na 100%, ale Mangetsu ma egzę.
Raczej jest... Ale czemu Bloody jest czysty na 100%?
Jestem pewien, że Bloody jest czysty. W ogóle ktoś w lobby mógł mnie...
Ale dlaczego? Bo Blue jest Sirem.
Mangetsu, ty jesteś jesterem prawdopodobnie i dlatego, tylko dlatego ciebie nie chcę wygłosować, bo jesteś prawdopodobnie
Tak,
No
jebanym jesterem.
tajemniczego w tym lobby...
A Glue, jeszcze ci powiem, bo może...
nie wiem, czy naprawdę Guardian Angel może być dla mnie czerwony, czy nie?
Tak, dokładnie tak. Chciałem ci to powiedzieć właśnie. Jest czerwony.
No tak?
Słuchajcie, mogę coś powiedzieć?
To się
Tak, rola jest czerwona, jasne, mów, mów.
Halo, chłopaki. Tajemniczy mógł mnie chyba z 3 razy odjebać w tej rundzie. Ja uważam, że Mangetsu, Glue, Bloody są czyści, a Wafelek walnął jakimś starym tekstem, że se na kamerę widział.
Ej, on sam myśli. Nie czyta czatu.
Blue, jestem twoim GA i cię broniłem.
Bruce,
Nawet jeśli czyta, to ma go w dupie.
Dlatego grałem, że ja jestem Sirem.
Bruce, czy możesz
Bloody to jest.
Dobra.
odwalić jako szeryf, możesz odwalić Mangetsa?
Oficjalnie podaję mu ręki.
Bloody odbiegał.
No ale...
Rękę.
Jest on jesterem czy egze... Naprawdę? O bogowie, ale żeście teraz załatwili! Nie, no nie wierzę.
Mangetsu...
Ja w szoku. Nie czytał czatu. W ogóle mega lipę ma Mandzio, że zabił i się cofnął czas.
Brus to może ugotować. Ugotował!
O, dobrze.
Brus wygrał grę!
Powiem ci, Brus, że dałeś radę.
Czemu na Getsu? Ty masz jakiś...
Zabił 3 kile!
Wybierasz sobie ofiarę i za wszelką cenę.
Chciałbym zauważyć jedną rzecz, proszę.
Na spokojnie, Blady, ja wiem, że ty mnie nienawidzisz, ale pozwól mi powiedzieć jedną rzecz.
Tak samo,
To nie to lobby, w tym lobby Brus jest najmądrzejszy.
Trzy klipy, gdzie dla mnie byłeś mega sus, dobra?
No dobra, ale ja ci potwierdzałem.
Blady, ja się
Mam ważniejszy temat, chłopaki.
Czy Oli już działa?
Sabotaż dopadł do 0 sekundy i na 0 sekund był przez 2 sekundy i nie skończyła się runda.
Ola,
Mangetsu, czemu ty
Robiłem.
Nie robiłeś.
Ale wafelku lewego nie robił, dlatego, wiesz?
robiłem od początku?
No tak,
ja pobiegłem na ostatnią sekundę.
Wafelku kampił Warlockiem na lewym.
Biegałem i wafelku zabił mnie i Mangetsu w ostatniej sekundzie zgłosił.
Ja tak pierwszej niewinność.
Nie no proszę.
Dobro wraca.
Jeden głos.
Czemu z nami?
Wy na siebie zagłosowaliście
To nie to lobby, Xen, to nie to lobby.
Kto na mnie zagłosował?
O, dalej nie wiem, o co chodziło z tym, serio, nie rozumiem.
Kim byłeś, Brus?
Dobre pytanie.
Brus był szeryfem.
Tak? Serio był szeryfem?
Tak.
To ładnie, ładnie ugrane.
Zrobił 3 fragi, Brus.
Nie, szczerze, Brus pierwszy raz zagrał dobrze. Nie no, żartuję.